A więc witam wszystkich oglądających moje filmiki. Taki przedświąteczny dzień. Mamy dzisiaj środę, jutro Wigilia. Myślę, nagram coś tak. Życzenia kolegom, koleżankom złożymy na święta, ale to może na końcu filmu. Pierw kwestia troszkę hodowli. Wszystko fajnie się układa. Jak widać, wszystkie celki już wyotwierane, wyzajmowane. Gołąbki siedzą w tej chwili na wolierze. Właśnie sprzątałem tutaj teraz podłogę. No, także teraz fajnie mam, bo <laughs> nie muszę się bawić z sprzątaniem celek. Celki fajnie się same czyszczą. Także zdają fajnie egzamin. No, super robota. I tak. Taką tutaj zmianę koledzy u mnie zauważyli. No i nie mówiłem chyba na ten temat. Troszkę się podłoga mi w korytarzu poszerzyła. Przesunąłem wszystkie drzwi, jak widać, do środka. A to z tego względu, że po prostu celki te są troszkę płytsze i się przesunęły bardziej do pleców, do ściany. I dlatego stwierdziłem, że takiego dużego tej luzu nie potrzebują w tym miejscu między regałami a ścianką dzielącą. I dlatego zrobiłem taki myk, że cofnąłem. Także powiem wam, fajnie to wyszło w sumie, dlatego że w tej chwili drzwi przesuwne jeżdżą mi cały czas po rusztach i dzięki temu mi się nie zapychają tam pod spodem, bo tam jest taka szpara dosłownie na pół centymetra, centymetr góra. I dawniej po prostu jeśli chodziła po tej płycie, no to tam się często lubiały kurz się zbierać, no oczywiście kał i tam trzeba było często go wyciągać, żeby po prostu drzwi chodziły lekko. A teraz tego problemu już nie ma, a teraz drzwi fajnie, fajnie sobie będą chodzić, bo są jednak, chodzą na ruszcie. No, tak jak mówiłem, celek dorobiłem, dorzuciłem, to już chyba mówiłem o tym. No, wszystkie gołąbki praktycznie samczyki mają pozajmowane. Niektóre się jeszcze oczywiście wygłupiają, mają po dwie celki, ale to kwestia czasu i te gołąbki, które siedzą tutaj na siodełka, to będą jednak rywalizowały, żeby każdy miał swoją celkę. Także pierwsze loty samczyki na pewno będą około 20 sztuk leciały sobie luźno. Te koledzy pytali, czy to zda egzamin. Koledzy, nie, no oczywiście, że zda egzamin, ja już to przerabiałem. Ja nie chowam gołąbków 5 lat, tam 3, 4, tylko chowam już 30 ponad lat. Już taką metodą leciałem, kiedyś miałem luźny samców, chyba ponad 20 tak samo. I te samczyki, powiem wam, luźne, no, zasuwały aż radość. A to z tego względu, że po prostu nawzajem się mobilizowały samczykami do szybszego powrotu. No bo wiadomo, który wcześniej wrócił, ten miał większą szansę, że celkę będzie miał. Także jednak to jakaś tam w pewnym sensie motywacja dla tych samców będzie.
Także w tym temacie myślę, że to nie ma najmniejszego problemu. No a oczywiście planuję lecieć dość ostro w tym roku, 21. I będę chciał, żeby po prostu selekcję zrobić bardzo, bardzo konkretną. Prawdopodobnie maratony będę roczniakami obstawiał. Będę chciał po prostu zrobić konkretną selekcję, tym bardziej, że jednak rok przerwy gołąbki miały, szczególnie te samczyki. No z nimi oczywiście będę chciał troszkę ostrożnie, wiadomo, będę się przypatrywał, co będzie się działo, nie tak, że na hura, bura, co tam się uda, jak się uda, będę wkładał, tylko po prostu będzie wszystko musiało być przemyśliwane co jakiś czas, żeby po prostu nie dać sobie jakiejś niepotrzebnej wtopy, nie wysłać gołębie na jakiś lot, który się będzie zapowiadał ciężko i niektóre gołąbki będę widział, co będzie grane z nimi, no nie. Na pewno takie lotowanie to musi mieć jakiś swój cel i założenia. I tak myślę, będziemy się tego trzymać. No, co do ciekawego jeszcze bym powiedzieć, koledzy, koleżanki. No, dużo telefonów miałem po tym filmiku ostatnim. Ludzie dzwonią odnośnie młodej gołębi po wdowcach. No przepraszam, no ale niestety, no niestety albo niestety, no niestety, ale miałem duże zainteresowanie po takim filmiku. Dużo hodowców dzwoniło, młódki sobie pozamawiali. No także już kilka telefonów było, które po prostu musiałem kolegom niestety odmówić. Po prostu ja sobie też chcę puścić po jednym młódku, drugi pójdzie do kolegów, którzy mają pozamawiane, a drugi młódek zostaje u mnie. Także takie są plany. Także więcej gołąbków młodych po lotnikach u mnie już nie ma. Jakby kogoś bardzo interesowało, to jeszcze mogą być gołąbki, ale to po rozpłodzie drugi, trzeci lęk, takie do lotów jeszcze. Także z tego jak najbardziej tak. Sobie planuję puścić jeden lęk, cały praktycznie po rozpłodzie, a jakby ktoś bardzo zainteresowany był, to po gołębiach rozpłodowych, czy do rozpłodu, czy po prostu do lotów młode jeszcze mogły być. Za parę dni będę miał już zdjęcia gotowe wszystkich par rozpłodowych i będą zamieszczone na mojej stronie internetowej www.Wiesław Kościelny. Jest tam kilka nowości z takich hodowli bardzo dobrych od kolegów, którymi się bardzo dobrze znam. Po prostu mam pewność, że materiał, jaki od nich otrzymałem, to będzie materiał taki, który na pewno moją hodowlę powinien wzmocnić, a nie osłabić, bo to przeważnie o tym wszystkim wiadomo, w tym wszystkim chodzi. Także jest się czym pochwalić, kilka fajnych gołębi. Oczywiście będą łączone z moimi najlepszymi gołębiami. Przeważnie na linię tam Messiego, na linię 500, bo tej gołębi u mnie w rozpłodzie jest najwięcej. W tym roku też doszło kilka nowych gołębi z tych par, właśnie po tych najlepszych, najwybitniejszych moich gołębiach. Także będę te nowości chciał łączyć z tymi gołąbkami, które od kolegów sobie nabyłem, czy wymieniłem. Było i tak oczywiście.
Także ja w tej chwili jako tako nie kupuję gołębi już parę lat w sumie praktycznie. Przeważnie wszystkie gołąbki, które mam u siebie, to są gołąbki, tak jak mówiłem, z wymian od kolegów przeważnie. Także tak to się w tej chwili u mnie miewa. No. Gołębniczek widzicie wysprzątany, wyczyszczony. Zaraz będziemy puszczać gołąbki do środka. W tej chwili siedzą sobie na wolierze wszystkie samczyki. No i co? No i co? Plan lotu mamy już przygotowany. Jest na naszej stronie internetowej mojego oddziału. Lotów w planie jest dwa maratony lotem okręgowym. No i tam chyba 5 500. Dość ciekawy plan, myślę. Zaczynamy praktycznie jak wszyscy. Mamy nadzieję, że zaczniemy jak wszyscy praktycznie ostatnim weekendem kwietnia. No ale jak to wyjdzie, to wiadomo, tego nie wie nikt. Na razie sytuacja z tym naszym koronawirusem światowym nic nie folguje, albo nawet może jeszcze dzieje się coraz to gorzej, bo coraz więcej obostrzeń, także pieron wie, co się wydarzy do kwietnia. No mamy cały czas nadzieję, że jednak jak się te szczepienia zaczną i ludzie się odważą szczepić, to może wyjdziemy z tego tematu, że po prostu będzie mniej zachorowań i po prostu wrócimy do normalności. No czego oczywiście wszystkim i sobie życzę, no bo wiadomo. No i tak, sytuacja jest nieciekawa. Na pewno to będzie w naszej pamięci bardzo, bardzo długo. Nie politykujemy na naszym kanale. Jest kanał typowo, staram się o hodowli gołębi, także nie chcę tutaj nic takiego tematu rozwijać. Nie mam zamiaru, bo wiadomo, każdy ma swoje poglądy, ja to szanuję. No ja mam też swoje i nie mam zamiaru ich tutaj przedstawiać. Także tak to jest, koledzy, koleżanki. No, widzimy, no gricik jak zawsze wymieniony, przynajmniej tam co parę dni. Oczywiście pojniki dziennie myte, suszone, świeże, dwa razy dziennie. W tej chwili woda z zakwaszaczem od kolegi Marcina Przyteckiego. Na karmę cały czas, karma cały czas ta sama, praktycznie taka mieszana, różne karmy. Wszystko oczywiście firmy Flornas. Dodatki tradycyjnie, też od kolegi Marcina z lotu mi zostały, także daję jeszcze je. No i tam kiedyś zdjęcie nawet robiłem, co tam podaję. Takie proste, podstawowe sprawy. No, jest i propolis jakiś czas, i jogurt naturalny podaję, posypka, jakaś tam jedna, druga, trzecia, drożdże. No, takie tematy od lat znane we wszystkich praktycznie hodowlach.
Także tak to jest. Gołąbki fajnie wyglądają, zdrowiutkie, zaraz je pokażemy. Jeden w jeden praktycznie, jak maszynki. Tak jak mówiłem, nie jestem zwolennikiem usuwania gołębi poprzez to, że po prostu to musiała być jakaś faktycznie wada być, żeby gołąb był usunięty, albo musiałoby mu coś faktycznie być, nie dałbym sobie rady w jakimś tam leczeniu, ale w takim przypadku to u mnie praktycznie nie ma. Gołębie są zdrowe, zadbane, wyglądają bardzo fajnie, także nic nie usuwamy, dajemy szansę wszystkim samcom. W tej chwili wychodzi, że mam 64 samice, tak mi się wydaje przynajmniej, także byłaby obstawiony cały gołębnik samicami. Oczywiście nie łączę na siłę, gołąbki będą się łączyły same. Ja nigdy nie wnikam lotników, jak tam się łączą, po prostu zostawiam im to swojemu spodobaniowi. Jeśli się oczywiście tak połączą, tak zostają. Także tak to u mnie się odbywa. Łączenie. Łączenie planuję robić lotowych gołąbków prawdopodobnie koło 1 lutego, a lotniki jeszcze sam nie wiem. Zobaczymy, jak będzie temat z tą pandemią. No, można to zrobię tak, że po prostu połączę gołąbki w ten sposób, żeby na pierwsze loty szły z młodzika. Tak jakby gniazdówka, obiegówka, takie coś, no nie? Tą metodą już też kilka razy leciałem, to fajnie mi to wychodziło. No tak jak mówię, no wracam do tematów w hodowli sprawdzonych, bardzo sprawdzonych, bo ja klasykiem leciałem w sumie ten rok na cały gołębnik, tamte lata leciałem jednak różnymi metodami, było trochę klasyka, trochę totalu i takie, i takie. Także totalem leciałem ogólnie, by nie skłamać, coś koło 15 lat. W latach 90. leciałem totalem cały czas, to były najlepsze moje, myślę, lata. Nawet z tamtego starego gołębnika, co jeszcze może na filmikach się oglądali, tam wyniki były jako tako chyba najlepsze. No w sumie z tego gołębnika też, no nie ma co narzekać, wiesz, kurde, miejsca też są widoczne i w czołówce, i cały czas w oddziale, i w okręgu, i w Polsce mnie widać, także nie ma się czego wstydzić, no nie? Ale jednak tamte wyniki z totalu mi się wydaje były ciut, ciut lepsze. Także wracam do tych sprawdzonych tematów z łączeniami, z suplementacją. Ogólnie dużo tematów takich sobie przypominam, które mi się fajnie sprawdzały, a po prostu później chciałem robić to coraz to bardziej, jakby to powiedzieć, nowocześnie. I często słuchałem tych różnych kolegów, no ale to wiadomo, no to tak się jednak nie da skakać, raz tak, raz tak, raz tak. Trzeba w końcu dać sobie spokój z takimi tematami, zdecydować się na jedną metodę. Mam nadzieję, że jednak po tym roku już wrócę na duże, na totalne wdowieństwo. Będą gołąbki lotowane praktycznie od A do Z.
W tej metodzie. Wiadomo, tam partner jakiś tam, co będę widział, że jest słabszy, a partnerka będzie kapitalnie leciała, czy odwrotnie, to wiadomo, będzie zostawał w domu. Tam co jakiś czas na jakieś tam loty. Jako motywacja też do szybszego powrotu. Będę się starał po prostu coś tam urozmaicać, ale to jest tyle tematów, że <laughs> nie ma szans na opowiadanie wszystkich, bo jednak jest tego dużo. Wywózki, nie wywózki. Ile to widzieć mają gołębie, czy długo, czy krótko, czy po locie takim, czy po locie takim, dłużej, krócej, no to jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Wspólne obroty na tygodniu na przykład. Temat rzeka, no temat rzeka. Kto tę hodowlę moją ogląda, to może na pewno wyłapuje takie tematy, no, o których ja tu mówię. A jest tego dość sporo, także hodowcy tacy, którzy mnie znają, wiedzą, że można byle coś się ciekawego dowiedzieć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Także nagramy zaraz gąbki jeszcze na zewnątrz, we wolierach. I co? I będziemy kończyć relację w tym roku. To nasz nowy członek rodziny. Ma na imię Nero. Od kolegi Darka. 4 miesiące. Parę dni temu skończył właśnie. Także piesek obronny. <laughs> No, biega sobie koło gołębnika. Pilnuje gołębi. Co, Nero? Co? Troszkę drap jest, dokazuje. Nie, ale się bierzemy do ciebie. Łóżka ci fajnie stoją. Łóżka ci fajnie stoją. Ej, psino. Co, psino? Co? Bawiłbyś się? A, widzisz. No niestety nie mam czasu. Nagrywamy filmik świąteczny, także taką stawkę damy naszego nowego członka rodziny. <laughs> No. A, ma to spojrzenie ciekawe. Fajny jest ten duży, nie? Rosnę jak się patrzy. Rosnę jak się patrzy. Tak? Czy nie? Tak czy nie? Tak? Tak czy nie? Dobry piesek, dobry piesek, dobry. Dobry psinka, dobra, dobra. Czy troszkę połeskotam, ale lubisz, tak? Ja wiem, ja wiem. Dobry, dobry. Dobra, okej. Pa, pa. Bye. O, no i proszę. Dzisiaj jest troszkę widniej. Ostatnio kręciłem, to było trochę ciemno. Tam mało co koledzy widzieli pewnie. No ja widzicie koledzy, no jest taka ekipa. Jest taka ekipa, nie wiem czy się jeszcze pochwalić, czy raczej zapłakać. <laughs> Bo jest tego bardzo dużo. Tak jak mówiłem, jest dużo gołębi, nowości, nowości, jeszcze raz nowości. Z nowych połączeń, z nowych gołębi, które były łączone z moimi gołębiami. Także <laughs> sam nie wiem, co tu się może z tego wydarzyć. Nie mam zielonego pojęcia. W ręce wyglądają praktycznie jeden w jeden przepięknie. Samczyki dosłownie aż radość.
Myślę, że jest jeszcze schowane jest dwie samiczki. Takie samczyki są niby samczyki, ale nic się nie odzywają, nic się nie pokazują, ale to kwestia czasu. No, były wczoraj na zewnątrz, polatały sobie. No nie wszystkie wychodzą, jednak część troszkę obawy ma, szczególnie z tych, które nie latały cały rok. Niby próbują, próbują, wychodzą sobie na deskę, na to, na dach, ale jeszcze mało się, za bardzo się nie starają, żeby w górę iść, wolą jednak pilnować się woliery i gołębnika. No ale to kwestia czasu i na pewno będą szły na obloty. Szczególnie z rocznymi gołębiami, którym to się podoba, że są puszczane. Młoda ekipa, roczne, dwu-, trzyletnie. Jest kilka, 17, nie, zaraz, 17 roku jest w sumie chyba 4 sztuki, tak, to są najstarsze, a później są trzyletnie i dwuletnie. No i roczniaków jest też ponad 30. Także jest około 80 sztuk samców. <clears throat> Ile zostanie do wiosny? Nie wiem. Nie mam pojęcia, bo puszczam jednak je, tak mówiłem. I latają sobie. Otwieram loty koło godziny 11, 12, jak jest w miarę fajna pogoda. I wtedy sobie latają tą 2-3 godziny na głodnego. Także byczki niezłe. Jak w ulu. W gołębniku fajnie ze sobą rywalizują. Ale to wszystko się uspokoi. Kwestia czasu i przy pierwszych łączeniach będzie już inaczej, bo jednak celki będą już dobrze, dobrze miały opanowane swoje i już będzie wszystko ok. Na pewno będę robił dwa łączenia wstępne. Tak jak mówiłem, myślę, że koło 15 lutego, 20. Wcześniej pewnie połączę je koło lutego, w połowie lutego, na parę dni. Później znowu zrobię je rozdzielenie, znowu je połączę jeszcze raz. To później dzięki temu gołębie fajnie szybko idą w parę, już na gotowo. No. Tak jak mówiłem, na młódku prawdopodobnie będzie obiegówka. Będę chciał, żeby gołąbki chowały młódki na zmianę, żeby nie dopuścić do drugich jajek. Nieraz i dopuszczałem, miały też i jajka. Na piórach tego nie było wcale z nasiach. Tam niektórzy sugerują, że jednak na piórach jest widać, że gołębie jak mają dwa razy. Przynajmniej u mnie tego nie zauważyłem. Zawsze pierwsze loty, przynajmniej tam do lotu czwartego, piątego gołębie u mnie idą na pełne skrzydły. Wiadomo, czym bliżej końca, tym wiadomo, że muszą te pióra zrzucić jedno, dwa przeważnie. Przeważnie dwa, góra trzy na ostatni lot. Jak mają rzucone, to jest tyle u mnie.
Też nie ma takich cudów, żeby po prostu nie zrzuciły ani pióra, bo to u mnie się chyba jeszcze nigdy takie coś nie zdarzyło. Przynajmniej ja nie pamiętam chyba. Niektórzy twierdzą, że mają takie tematy, że po prostu gołębie nie rzucają im. No nie wiem, może mają jakieś sposoby. Ja na razie takiego nie mam. Ale myślę, że na dwóch piórach gołąbki jak są wsadzane na ostatnie loty, to jest sam raz. Od razu widać, że gołąbek będzie z Messiego. <laughs> Te gąbki już rzucają w oczy. Tam jest kolejny, ten z Messiego. Tam jest z tyłu jeszcze jeden, ten nakrapiany. Wszystkie takie te pstre, co mają takie białe główki, gołąbki, białe plamki. Przeważnie to jest większość gołębi Messiego. Myślę, że około w tej chwili, ja wiem, około 30% nawet jest w gołębniku gołąbku właśnie już z tej linii. Tutaj też następne testy gołębi na pewno. Messi był połączony z samicą od Marciszewskiego Darka. Ona jest niebieska, także jest kilka też takich, co wpadają w niebieski kolor. Niebieskie i z białymi otymi lotkami. Ten na przykład jest chyba też, albo z lepuków. No nie jestem pewny, to młody gołąb. No, tu jest też taki jeden fajny, ale ten to jest z Marka Trzaski gołębi. Mam też taką pstrą samicę w rozpłodzie. No, za parę dni mówię, zapraszam na stronę internetową, będą zdjęcia moich wszystkich rozpłodowców. Już nie robiłem zdjęć w sumie 2 lata, także najwyższa pora była troszkę to archiwum strony odświeżyć, dodać te nowe pary, nowe gołębie, które są u mnie w rozpłodzie. No, ja koledzy sobie upatrzą jakąś tam parkę fajną, tam ja wrzucę koło stycznia pewnie, to można wtedy dzwonić i po tej parze sobie zamówić młode. Nie ma problemu. Jestem otwarty na takie tematy. Ja wspomniałem, po lotnikach młodych już nie ma, nie będzie u mnie wolnych. No i co koledzy? Będziemy chyba kończyć, koleżanki, bo to już więcej nie ma bardzo tutaj co opowiadać. Ja widzicie, gołąbki zdrowiutkie. Fajnie wyglądają. Tego się cieszyć. Apetyt dopisuje. 2 razy dziennie karmione. Dawniej karmiłem raz dziennie przez parę lat. Teraz wróciłem do starej mojej metody. Karmię je 2 razy dziennie. Dawka taka jest, żeby po prostu nie chodziły głodne, ani też nie przewaliły kichy, jak to mówią. Także Tak to jest. No i byłoby na tyle, koledzy i koleżanki. Także co, no życzymy wszystkim zdrowych, wesołych świąt, oczywiście szczęśliwego nowego roku. Niech się darzy. A przede wszystkim zdrówka oczywiście. No przecież zdrówka to jest chyba najważniejsze, co może być. No. Jak jest zdrowy, to już wszystko jakoś się układa i tego. I jest jak należy. A żeby ten rok 21 był dla wszystkich nas na pewno lepszy niż ten. Jeszcze lepszy niż ten. Niech się układa jak najlepiej w życiu osobistym, w hodowli. Jak najmniej nerwów. <laughs> Szczególnie na tych Facebookach. No tam atmosfera jest gorąca ostatnio. Jak się patrzy na tematy związane z aukcjami naszych wybitnych hodowców, to aż się nie chce wierzyć, co to się w tej chwili dzieje u nas z tymi cenami. Robi się druga pipa. Zachód wszedł do Polski, jednym słowem. <laughs> Nie będę może więcej komentował, bo może jakaś niepotrzebna dyskusja mi wypłynąć z tego powodu na mojej stronie. Ja oczywiście tego sobie nie życzę. Staram się, żeby tylko były normalne komentarze, bez żadnych spinek, ścinek. W ogóle tego nie potrzebuję, ani tego sobie nie życzę. Także nie toleruję takich zachowań. Nieraz tam się wpisy jakieś trafiały, jakieś po prostu nie za ciekawe. Także nie szczypię się, po prostu usuwam. Blokuję takie tematy, nie chcę się po prostu z nikim niepotrzebnie denerwować. Także jeszcze raz, koledzy, koleżanki, wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych świąt, samych sukcesów w 2021 roku, przyjemności z hodowli gołębi, bo to jest fajne, jak się ma tą przyjemność, to aż się chce koło tego chodzić, a to jest w sumie najważniejsze. No, także zdrówka, widzimy się po nowym roku, postaram się pamiętać o wszystkich moich znajomych i co jakiś czas będę chciał otwierać moją stronkę i filmiki nowe dodawać. Kolejny temat pewnie będzie łączenie wstępne w pary, na które już dzisiaj zapraszam. <laughs> Będziemy nagrywali, zobaczymy, jaki będzie harmider w gołębniku. Dobra, już nie przedłużam, bo już dwa razy życzenia składałem i dalej jeszcze bym coś gadał. Także wystarczy. Pozdrawiam wszystkich. Dobry lot.